Cześć! Za chwilę usłyszycie, jak działa nasz Marketplace, a tymczasem musicie wiedzieć, że jest on w fazie testów i uruchomimy go w najbliższych kilku tygodniach. Tymczasem, jeżeli znacie jakichś lokalnych rolników, producentów dobrej jakości produktów czy firmy tworzące wysokiej jakości i czyste produkty zdrowotne, proszę, pokażcie im ten filmik, pokażcie im naszą stronę internetową i wspólnie zaprośmy ich do Edenu po to, aby więcej ludzi miało dostęp do czystego pożywienia. Marketplace Edenu to platforma podobna do Allegro, eBay czy Amazon, ale tylko dla naturalnych i zdrowych produktów, bez GMO, sztucznych i szkodliwych dodatków. Dbamy o jakość, dlatego każdy sprzedawca przechodzi naszą weryfikację. Zakupy w Marketplace możecie robić w tokenach Eden, zdobywanych za oznaczanie roślin w aplikacji oraz tradycyjnie, gotówką, blikiem lub przelewem.